Cześć, witam Cię serdecznie, pozdrawiam, Bronix ze słonecznego Bytomia. Dzisiejszy odcinek będzie kontynuacją poprzedniego, czyli o tym, jaka logika kryje się za nazywaniem dźwięków. Poprzedni odcinek był przedstawieniem ich na pianinie. Dzisiejszy będzie poświęcony przedstawieniem tego sposobu rozumowania na gitarze. Jeżeli ominąłeś, ominęłaś, jeżeli nie zobaczyłaś, nie zobaczyłeś poprzedniego odcinka, zapraszam serdecznie do zaznajomienia się z nim, gdyż tam jest to wszystko wyłożone tak prosto w wersji na pianino. Dzisiaj postaram się prosto w wersji na gitarę. Jedziemy. Usystematyzujmy najpierw pewne rzeczy, czyli najpierw chciałbym opowiedzieć, z pewnością większość z Was to wie, ale lepiej się upewnić, jak się nazywają puste struny. Czyli od najgrubszej. W standardowym stroju, standard E, mamy prawidłowo nastrojona gitara powinna mieć taką wysokość dźwięków. E, najgrubsza struna, następnie A, piąta struna, czwarta D, trzecia G, druga B i chuda ponownie E. Może odkręcę gitarę, żeby było lepiej słychać. E, A, D, G, B, E. Oczywiście są inne stroje też, ale nie o tym. Ja chcę opowiedzieć o kolejności dźwięków w muzyce. Po lekturze poprzedniego odcinka powinnaś znać kolejność tych dźwięków, tak? Czyli my jako gitarzyści myślący krzyżykami powinniśmy byli znać tą podstawową ideę, czyli pierwszych 5 liter alfabetu A, B, C, D, E, F, G oraz to, że po B i po E nie mamy krzyżyka, czyli czarnego klawisza. To jeszcze raz. A, Ice, B, tu jest dziura, C, Cis, D, Dis, E, znowu dziura, F, Fis, G, Gis. Powinno nam to dać 12 dźwięków i u większości z Was na gitarze jest 12 próg jest zaznaczony w jakiś szczególny sposób. Przeważnie to są dwie kropki. Jeżeli nie na gryfie nawet, ja tu mam akurat na gryfie, to bardzo często tutaj u góry, na tym, co publiczność nie widzi, ale ja tutaj mam dwie kropeczki. Czyli na 12 progu nam się powtarza ten dźwięk, który był na pustej strunie. No ale teraz co jest po kolei, bo musimy jechać, tak? Nazywając te dźwięki po kolei.
To, co powtarzam po raz kolejny, to co na pianinie jest proste, na gitarze już takie nie jest. Ale jeżeli znamy kolejność tych dźwięków, no to już jesteśmy bardziej w domu. Czyli na pianinie dwa sąsiednie klawisze, obojętnie czy to jest biały, czarny, czy biały, biały, są oddalone o półton od siebie. Na gitarze ten półton to jest próg. To metalowe tutaj, te poprzeczki, które mamy. Czyli jeżeli ten dźwięk nazywa się E, tłusta, gruba struna, to teraz tuż po nim, pamiętamy, że klawiatura jest po dźwięku E dziurawa, czyli tuż po nim jest dźwięk F. Ok? Może żeby było lepiej widać, ja nie będę łapał tak, żeby nie zamydlać obrazu, tylko złapię w taki sposób. Czyli na pierwszym progu jest dźwięk F. Po F jest krzyżyk, czyli na drugim progu mamy dźwięk F z krzyżykiem, Fis. Na trzecim progu po Fisie jest G. Później mamy G z krzyżykiem, czyli Gis. I tu się kończy nasz, moim zdaniem, kończy się nasz muzyczny alfabet i zaczynamy go od nowa. To, że się kończy, to nie znaczy, że się kończy. Ponownie jedziemy od początku. Czyli na piątym progu mamy dźwięk A. Później jest Ice. Później jest B. Po B nie ma dźwięku z krzyżykiem, czyli jest dźwięk C. Później jest C z krzyżykiem, Cis, D, Dis i zgodnie z moją teorią na 12 progu jest powtórka tego dźwięku, który jest na pustej strunie, czyli dźwięk E. I tak jest w rzeczywistości. Oczywiście nie kończymy na 12 progu. 12 próg dzieli nam całą długość struny przy prawidłowo ustawionej menzurze, dzieli nam na pół. Czyli dajmy na to, jeżeli to jest metr, to na 12 progu powinno pół metra wypadać. Ale nie o tym. Skończyliśmy na 12 progu i mamy dźwięk E. To później jedziemy tak, jakby się gitara ponownie zaczynała, czyli na 13 progu jest F. Później jest Fis, G, Gis i znowu A, Ice, B, C, Cis, D. Przy gitarze z 22 progami, taką jak jest ten budżetowy instrument za 15 tysięcy, James Tyler, ostatnim dźwiękiem, czyli w ogóle w gitarze, która ma 22 progi, ostatnim dźwiękiem jest D. Można łatwo to sobie zapamiętać. W większości Fenderów, które mam, jest 21 progów, to wówczas mamy dźwięk Cis, ale są też gitary z pełną czwartą oktawą, czyli 24 progi i wówczas ostatni próg to jest znowu dźwięk E. I ta sama sytuacja tyczy się każdej ze strun. Tylko inny mamy punkt startowy. Zobacz teraz.
Na tym rysunku umieściłem wszystkie dźwięki po kolei. Oczywiście do 12 progu, ale one się później powtarzają. Zobacz, powtórzę to jeszcze raz. Tu mamy dźwięki pustych strun i na 12 progu również są dźwięki pustych strun. Tylko oczywiście o oktawę wyższe. Ale najważniejsze jest to, co się dzieje po drodze. Cały czas postępujemy zgodnie z naszym alfabetem. Czyli jeżeli chcemy znaleźć dźwięki na strunie A, no to pusta struna to jest A. Tuż po A jest A z krzyżykiem, czyli Ice. B, C, Cis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis i pewnie dojechałem do 12 progu. Sprawdźmy, dojechałem. Jest znowu A. I później znowu jest I, B, C, Cis, D, Dis, E, F, Fis i G. Akurat tak tutaj, zgadza się. Ta sama historia jest na każdej ze strun, zapamiętaj, tylko jest inny punkt startowy, ale kolejność dźwięków pozostaje. Weźmy dla przykładu jeszcze jakąś jedną strunę, niech to będzie ta struna, B. Po B, pamiętamy, nie ma krzyżyka, czyli od razu jest dźwięk C. Później jest Cis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A, Ice i na 12 progu B. I znowu C, Cis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A. Tak to działa. Jeżeli stroimy gitarę w inny sposób, standard D albo drop i tak dalej. Przy dropie właściwie te dźwięki zostają, tylko na tej strunie się zmienia ich nazewnictwo. A jeżeli stroimy w standard D czy standard Cis, tak jak jest teraz modne w tych nowoczesnych kapelach, to i tak kolejność dźwięków pozostaje zawsze taką samą. Nie ma tutaj żadnych odstępstw, tylko kwestia punktu startowego. Jeżeli ta struna gruba zaczyna się od dźwięku cis, bo tak ją sobie przestroję, no to na pierwszym progu będę miał dźwięk D, Dis, E i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo, już powtarzam po raz kolejny, jestem zdziwiony tym, że gitarzystom niektórym jest, mówię o moich uczniach, mam nadzieję, że ty nie jesteś w tym kręgu, że jest bardzo trudno zapamiętać to, a przecież to jest tak naprawdę super proste, według mojej idei. Czyli pierwszych 7 liter alfabetu oraz 5 pozostałych dźwięków, które na pianinie widać, bo to są czarne klawisze. Na gitarze mamy to utrudnione. Jaki jest jeszcze problem na gitarze? Myślę, że poruszę to też za jakiś czas w następnym odcinku. Na pianinie coraz wyższy dźwięk oznacza pójście w prawo. Prawda? Jak przejeżdżamy na klawiaturze, to im bardziej w prawo, tym wyższy dźwięk. Na gitarze też ta zasada obowiązuje.
Ale na gitarze jeszcze możemy myśleć w dół, też jest wyższy dźwięk, prawda? Czyli i to jest kłopotliwe. Natomiast gitara ma milion innych zalet. Na przykład zagrać coś w cis-durze dla nas to jest przesunięcie tylko o jeden próg od C-dura. Możemy nawet założyć tu kapodaster i gramy tak, jak byłby C-dur. Na pianinie to już jest nieco trudniejsze, ale z kolei pianistom jest łatwiej z innymi tematami, także fajnie, że jest taka mnogość instrumentów. Ja jednakże, mój kanał jest w większości poświęcony gitarze. Będę zawsze stał po stronie gitarzystów, czyli myśleniu krzyżykowym i jak największym uproszczeniu na pewnym etapie. Jak później chcesz więcej wiedzy, potrzebujesz teoretycznej, to można się doszkolić. Ten odcinek miał charakter taki wstępny. Dziękuję Ci bardzo za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że nieco rozjaśnia to patrzenie na gryf. Tych sposobów patrzenia na gryf jest dużo, ale na pewno trzeba znać dźwięki. To jest, nie wyobrażam sobie dalszego postępu bez możliwości, bez znajomości gryfu w ten sposób. Dziękuję. To tyle na dziś. Widzimy się w następną sobotę o 14:00. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam do komentowania, subowania, udostępniania, zostania moim patronem. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to w skrajnym przypadku to jest dyszka na miesiąc. Nie są to jakieś niewyobrażalne sumy, a jest ciekawie u mnie na grupie. Ja tak to przynajmniej odbieram. Dziękuję. Widzimy się ponownie. Yo!